Cześć, siemanko, widzowie, z tej strony G T X Tohatyk i dzisiaj zagram sobie w M Z K Chojnice razem z moimi kolegami. Przywitajcie się.
Siemano! Witajcie, zostawcie suba
Siemano, siemano!
Szybkiem i Hydro.
mu. Zostawcie suba, ten użytkownik jest git.
Dobra, yy, idziemy po autobus. Jak chcecie, to możecie, nie wiem, pu-, zostać tam na przystanku.
A jak się kupuje autobus?
Dobra, to chodź, Grzybo.
Czekaj, bo ja sobie to przyciszę, bo to jest głośno mega.
No jest głośno, jest głośno.
Dobra, i jak tu wsiąść do tego autobusu? O, mam.
No zobacz, chodź tu.
O, tu, tu chodź, tu chodź.
No Grzybek, wsiadamy do G T X-a.
A, dobra, okej.
Dobra, dzień dobry, dzień
To możecie,
Dzień dobry, dzień dobry.
dobry.
no, dzień dobry.
O, wsiadłem.
Yy,
Czekaj, ja chcę na tyle, o.
No czekaj, ja chcę obok ciebie, dobra.
No, dobra.
zaraz jakąś linię ustawię, tylko oczywiście korek. Ludu tu się nagle zrobiło nie wiadomo ile. No nie no, nie no, chłop trąbi. Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? To samo pytanie sobie zadaję.
A pojedziemy na dworzec. A fajnie, z otwartymi, z otwartymi drzwiami jadę, dobra, nieważne.
O, jesteśmy na miejscu?
Nie, jest, nie.
Nie, jeszcze nie.
Zanim na miejscu będziemy, to wiesz. Widzę, że jest dużo osób. I przez to są lagi pewne trochę. Znaczy się, mi się trochę średnio ładuje. Więc tak jak będą ścinki, to przepraszam.
O, już?
Nie, jeszcze nie.
No zanim dojedziemy na dworzec M Z K, to trochę ten.
Dojedziemy na pętlę, stary. Wsiadamy na pętli.
Będziemy ten. Będziemy szukać tych.
Dobra, zostawcie suba i łapkę w górę, to jest dobry czas. Obejrzeliście już chyba z pięć minut odcinka. To jest dobry czas.
Tak, i profilowe tego użytkownika. <laughs> Czyli G. Oznacza, że jest git. <laughs> Subskrybujcie.
Tutaj widzę, że <laughs> ludzie się fajnie y, y, wyzywają na czacie.
No. Znowu z tym pasztetem.
Co z... Ogólnie to jesteśmy dopiero w jakichś trzydziestu, dwudziestu pięciu procentach trasy.
Dopiero? Boże, to ile to będzie trwało?
No to jest dosyć duża mapa. Taki jest pewien problem, że jakoś ten autobus krzywo się robi, tam zachodzi dziwnie. Ale to w sumie jest chyba jakiś tak, tak już jest w tej grze. To jest chyba jakiś błąd. Panowie, chcecie coś z żabki?
Co? Z żabki tak.
Chcecie coś z żabki?
Zatrzymaj się pan. Z żab- z żabki hot doga. A czemu nie działa?
No bo się tu nie da się wejść akurat do budynków.
No to do dupy. Jadłem?
Czekaj, otworzę drzwi, żebyś mógł... O.
Czekaj, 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 o, poczekaj.
Idź, idź na koniec.
Poczekaj, poczekaj.
No czekam.
Hydro, chodź tutaj. Hydro, hydro. Chodź tutaj. Tu. Gdzie to jest?
Uś... Albo usiądźcie sobie na końcu.
Gdzie my, gdzie my siadaliśmy wcześniej z Hydrem?
No tu blisko mnie.
Czekaj.
O.
Tu? <laughs> A, tu, dobra.
Tu. Ja, po co ktoś... A no tak. Oni tu bardzo lubią się bawić w R P.
No bo to jest chyba R P, nie?
No tak, w sumie to jest R P. A fajnie, z nie tego pasa skręcam.
No, mandacik powinien być.
Mandacik, no.
<clears throat> No to ja jeszcze dzwonię na policję.
dziewięć dziewięć siedem.
Yy, halo, yy, komisariat yy, M Z K Chojnice.
Halo? siedem.
To teraz nie będę mógł wstawić filmiku, bo jak wstawię, to policja zobaczy i mi wlepią mandat. Dobra, macie policjanci tu rejestrację. Od razu. Panowie, chcecie kebaba?
Chętnie.
Nie. Ej, słychać mnie?
Tak, słychać.
Dobra.
No. No. Nie mogę nic napisać na czacie.
Czy wiesz, czasem to w ogóle cenzuruję bez powodu.
No właśnie.
Niby nie piszesz niczego brzydkiego, a to ci i tak cenzuruje i tak.
No a myślę, wydawało mi się, że naprawili już to, bo niektóre naprawili chyba rzeczy.
No, niektóre naprawili. Kiedyś jak grałem w Warsaw Rail Simulator, to się nawet nie dało napisać, do jakiej stacji jedziesz, bo ci od razu cenzurowało. Więc to akurat naprawili.
No to dobrze, że naprawili.
Bo to w sumie było takie trochę bez sensu. A w zasadzie nie trochę, tylko całkowicie.
No już zaraz będziemy. Bo już blisko. O, K F C. Ciekawe, co tu będą budować.
Pewnie wyjem azbest.
A w ogóle kiedy koniec odcinka?
No
Jak dojedziemy na pętlę.
Aha, dobra.
i w sumie to już za chwilę.
A w ogóle subskrybujcie tego użytkownika, bo jest git.
No.
A ty to będziesz montował w ogóle?
Znaczy wiesz co? W zasadzie nie wiem, co bym miał tu niby zmontować.
No nie wiem, no... Dużo rzeczy jest do zmontowania.
Też mi się tak wydaje.
Wiesz, gdybym ogarniał, to bym zmontował.
Mm.
To wejdź przy, prześlij na Mediafire, to ci zmontuję.
Oho. Professional montaż.
No.
No dobra.
Ale co najmniej nie jak mocarna cisza.
To ci, to ci, to ci prześlę.
Dobra.
No więc już jesteśmy. Więc widzowie, w tym odcinku to będzie na tyle. No i elo.
Siemanko, subskrybu- pamiętajcie, by subskrybować, lajkować, zostawiać dzwoneczki i wyś- wysłać to do wszystkich znajomych, bo ten kanał będzie kiedyś sukcesem.
Też mi się tak wydaje.
Także do widzenia.
Pamiętajcie, żeby subskrybować, polecać.
Ja, ja się z wami żegnam i siemanko.
No, siemanko!
Elo.